Na naszym serwerze ogmc.pl od godziny 12 rozpocznie się event wakacyjny, który będzie trwał aż 14 dni. Na tym wydarzeniu macie możliwość zdobyć piłeczki plażowe poprzez zabijanie mobów o różnych poziomach. Piłeczki możecie wymieniać na nagrody, typu złota piłka, z której dropią mega dobre itemy, jak i też możecie pozyskać klucz do wakacyjnej skrzyni, gdzie umieściliśmy na chwilę obecną dwa nowe, customowe itemy. Dodatkowo co dwa dni event będzie pozyskiwał nowe atuty, ale żeby się o nich przekonać musicie wbić na serwer i przetestować swoje siły wraz z kumplami. A teraz zapraszam was już do odcinka. No, znajdujemy się na ogmc.pl i dzisiaj będziemy otwierać aż 100 kluczy, po 25 z każdego rodzaju skrzyń, mamy ich aż 5 licząc skrzynię AWK, ale... Skrzynką dzisiaj Awk. Dasz, dasz mi jeszcze do Awk y, kluczyk. No i ogólnie zaczniemy od najmniejszej skrzyni, bo to w sumie można by to tak było nazwać. Jest ustawione to e, dropami. W skrzyni Awk na razie dropią najsłabsze itemy. Wiadomo, skrzynki za darmo. Masz już? Tak, ja mam rzadki, mam mistyczny, mam do Awk, mam epicki, a OG też powinien mieć? Nie, nie. Nie Nie, nie. okej, okay. dobra, tak. dobra, dobra, dobra. Dobra, to Dla idziemy wszystko. do skrzyni Awk. Chodź. Okay. Idziemy sobie wylosować. No i ogólnie z tego co nam wylosuje, no to będziemy się bić. Zobaczymy. My co i jak? No, i zostawiacie swoje niki tutaj w komentarzu. To nie losować tam. Rani na serwerze. Ale to nawala. Dobra, no ogólnie mi nawet spoko, dropo. Mi też, mi też. Czekaj, ja, muszę voice włączyć. Voice. E, teraz idziemy do rzadkiej. Ja sobie odłożę itemy do Ender chesta. To idziemy tam. Okay, Wylosujemy. Zobaczymy, co nam tutaj dropnie. Miejmy nadzieję, że coś But fajnego. 25, proszę okay, Dobra, lecę, lecę, lecę. Dobra. Dobra, mi się nie mieści do kół, czekaj, muszę to zostawić troszkę rzeczy. Okej. Okay. Wait a second. Dobra. No, powiem ci, że tak. Może być świetny. Ja może być świetny, Ja raczej będę miał. Ja będę miał dobrze, nie? Mówię, Ja robić te rzeczy. Tak, ja mam, ja mam mega, okej. Okay. No, ja mam takie. I też mi poleciało zaczarowanie. O, to tego to, tego to w ogóle nie mam. Nie zauważyłem. Mam chorusa. Jakieś No, ale jeszcze mamy epickie i mistyczne, więc. Tak, tak. To z Wiesz. tego to już w ogóle. Tego to, z tego to już na pewno dropnie. E, no, opaca się kupować mistyczne OG. Oj, tak. nie, ma, nie ma co gadać. Naprawdę, naprawdę się, eee, dobra. Dobra, to co lecimy teraz epickimi czy mistycznymi? Nie. Nie, myślę, że normalnie tak żeśmy szli. Ten, to idziemy teraz. Do... Tak, tak, tak. Idziemy na Dobra. i zobaczmy. Zobaczmy co nam dropnie. No, mega, mega sraka jak na razie. Tak? No. no znaczy to... w sumie. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. W sumie. Okej, okay, nie... okej, okay. ja już coś wiem. No. Nie wiem co o tym ja sądzić, no nie jestem, nie jestem jakoś zbytnio zadowolony z tego szczególnego. Dobra, mówiąc. ja jestem ja jestem w opór zadowolony generalnie. Ooo, dobra, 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 może być. Ej, myślałem, że jest dobra, jednak nie zauważyłem jednej rzeczy istotnej. I okej. Okay. Okay. Ogólnie teraz ten, otworzymy z bomby ten, następny i będziemy mieli czas na porównywanie sobie. dobra, a nie, bo jak ja postawię szokera, to wszyscy będą mogli go otworzyć, tak, nie? nie? Tak, tak, tak. To no lepiej, lepiej dobra. nie stawiaj. Ehm... Dobra, mistyczne nam zostały jeszcze. Mistyczne. Jesteś gotowy? Idziemy? No ja lecę, ja lecę, Zjedziemy. no. O kurde, ile ender chestów. No, no to zostawiajcie swój nie w komentarzu, to wylosuję dwie osoby, które wygrają pod powiększonego EnderChesta. I oczywiście też rangi co 300 ap góry losuję. Pamiętajcie o tym. Eee, no, kurde, no, dropą mnie źle. I mi też, ja mam problem, że nie mam y, miejsca w eku już. Jak ty nie masz miejsca w eku? Chłopie, ja, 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 miejsc... ja EnderChesto ja nawet stary, nie zapełniłem ja praktycznie. Ja stary całego zapełniłem EnderChesta. Okej. Okay. <laughs> no to mega dziwnie ogólnie. Mam fukiery, uh. mam to, mam to. Dobra. Dobra, ja mam sześć kluczy. Ile? Dobra ja sobie robię tak. Zobaczymy ogólnie Szkoda, jak się to nie będzie wyglądać. Enderczesto mam ich w pi. Dobra. Dobra, ja sobie... Muszę jednego wywalić, bo Robimy sobie procenty. Zobaczymy co nam tutaj dropnie. Oho! Oho! Dobra! Dobra no Jest grubo, jest na razie grubo. Myślałem, że będzie źle, hmm. ale jest. A powiedz mi, najlepszy set, jaki mamy, to jest prot 5, ale ten. Bo szóstek już nie ma, nie? Są w szóstki, ale tylko w OG w skrzyni. Okay. A, my, no i go. a my skrzyni OG żeśmy nie otwierali, nie? Dobra. Czyli, czyli najlepszym setem aktualnie dla nas jest y, prot 5, Ambrek y, 3. Jest. Boże, minus 20. A może sobie tak zrobię, żeby strollować i dać trochę szans, kurwa? 10, 20. E, nie Mam ma jak... żadnych szans ze mną. Okej, okay, okej. Okay. Miejmy nadzieję, że to się sprawdzi w praktyce. Zaraz zobaczymy. Także bez sensu. Po, ci, że trafić na powyżej 40 w tych zaczarowaniach, no to to jest chyba. No, no rare event. No rare event. Jak na razie to ja mam minus gry. 12, minus 1 o, minus 20 mam na mieczu. To ja chyba sobie odpuszczę ten miecz na ten odcinek niestety. Dobra, zastanawiam się ile setów wziąć, bo mam ich trochę. W zależności ile ty masz refów i koksów, nie? To też jest ważne bardzo. A może zdradzić, ile masz Mógłbym koksów? Mogę ci chociaż? powiedzieć. No. Nie. Okej. Okay. <laughs> nie no, mam 24 koksy, 64 refy. Więcej refów nie masz? No nie wiem, może mam, może mam. okej. Okay, nie okay. wiem, na razie los, losuję enchant. Dobra, okej. Okay. Co ci dropu? Pewnie sympatyczny miecz mi drobno. Ale powyżej 40? No, tak. <laughs> Co? Nie do no, serio? Ile, ile, ile no, ważne? <laughs> Co? I, i powiedz jeszcze szóstka. No tak. Ja pierdolę co? Czego? Ale ty mnie pierwszy lepszy trapy bo powiedz, no do to. Dobra, a ja refów mam tak, mam 24 koksy i 6428. 128 plus 44. Okay. E, nie będę liczył, bo nie umiem. Ale ten, ale tyle mam. E, czy ty masz Eletrę? Nie, nie, nie mam, bo, bo nie miałeś nie, OG. Tak. dobra. Eletry nie mam. Okej, to git. Ja nie wiem, jak to Tobie dropnęło. Niesamowite, to jest no, szczerze. No, ja mam, ja mam mojego Powa, nie? Więc jakby ci go. Okej, okay, okej, okay. dobra. Ja bym ja ogólnie proponował A ile chyba masz pereł, Ile masz pereł. No, po teraz taką mam, no. Okej, okay, no ja mam tylko sześć, nie? Aha, e, no to. F tak? No no. Fajnie, fajnie, no. Dobra. Jemy koksa i się bijemy? Możemy jeść, no. Dobra, dobra. No to możemy się już bić, no. Dobra. <laughs> dobra. Powiem tak, e, chciałbym, żebyś mógł ze mną wygrać, ale okay. wydaje mi się to niemożliwe w tym odcinku. Okej, okay, okej. Okay. Niestety, ale... Ja muszę pokazać że widzą, że ten, że potrafię się coś tam bić, wiesz? Bo oni zawsze cheater no te piszą i że chuj mi na matkę. No tak, tak. Ale tutaj... Ale ten, ale ja, ja nie byłem <noise> jeszcze na haky, nie byłem, przepraszam. Ja ogólnie ale chyba muszę, muszę wdrążyć chyba inny plan w życie, bo tak to będziemy się milion czasu klepać. Czemu? <noise> Nie wiem, no. To znaczy inny plan. No, zobaczysz, myślę, że ci się spodoba. To znaczy inny plan. No zobaczysz, zobaczysz, na pewno ci się spodoba. Dobra, ale ty masz pewnie jakieś itemy kuźwa yy, eventowe. Nie, nie, nie mam nic, nie mam. To co masz? No nic, no po prostu inny plan zrobimy. Ej, a to czekaj, to może w drugą łapkę chwycić ja. Nie, nie, łapię. Możesz sobie, kurwa, zdjęcie zrobić tam, w tej dziurze. Rób sobie zdjęcie, frajerzyno. Nie puj... nigdy tam nie pójdę. No dobrze. Nie wejdę tam, Undon... do, hopie, cho choćby, kurwa, skały srały, nie? <brew translator> Jesteś frajerem, stary, i tyle. <belu> nie, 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 nie. Kurwa, jak nie tam... Aha, jeszcze. Nie mogę, no nie mogę. dobra. C co ty robisz? Ej, my, my się okay. tak będziemy bić, do jutra. dobra. Dobra, powiem tak, ja muszę sam wyjść. Yy, zrobię sobie tutaj dziurę. Możesz i za mną w ogóle. Okej, okay, okay. okej. Ej, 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 ja ci tak co, nie robiłem. Co, co, co chciałeś powiedzieć? Słowo na ten, na D. <ścoughs> Dobra, mam, mam. Mam cię, kurwa. <ścoughs> o kurwa. Szybko, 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 szybko. Dobra Ty w ogóle nie wiem czy jakiegoś nicku nie widziałem za nami Chcemy jakiś łatwiej bijący się? Czy o co chodzi? Ta Ta Ty jak ty tak przechodzisz przez taką łebę? Kurw, Co? No Czekaj, czekaj, czekaj Szybko, szybko, szybko Ej, co jest za mi kilo? Ty halo Troszeczkę upośledzony <laughs> no, ja też jestem pośledzony. No bo z bajka Dobra, dobra, dobra Nie yeah. <laughs> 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 Nie wziąłem z Obsidianu. Serio? No Ty mi szpato jebana Tutaj Kurwa co to jest? Ty co jest? No dawaj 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 muruj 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 szybko Kurwa Kto tu pośle Okej okay. okay. Dobra no ale bajka. Cię mam Nemozbajka z bajka Corwin Dlaczego ja nie mogę postawić Ci kobywa po tym Bo nie możesz no e, ej, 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 pada, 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 pada. No to dobrze, nie? Chyba. Dobra. Ktoś ktoś tu jest! Ogólnie. Tak, słyszę kopanie, no. Słyszysz? Tak. Czekaj. O. No, o, o! Czekaj. Oj, oj oj. Terapaty, terapaty, tak zwane. O. O, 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 kurwa! Bitwa dwóch nobów. Dobra, no nie. Kurwa Ej, ej, bliżej Kurwa, taki jesteś, kurwa O, o nie, nie, bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie Czało Myślisz, że jestem Okej okay. Kurwa Aj, Oj Oj Czekać <ścoughs> Dobra, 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 kurwa, dobra. Boże, to no co jest? Ej, nie. O-o-o, o-o-o. O-o. Ja pierdolę. Ja jestem ciekaw, jak to u Ciebie wyglądało, Dlałem że. 3 czterce. 3 czterce. Ja, ja jestem ciekaw, jak u Ciebie to wyglądało z tym setem. Serio? No mi się mam wrażenie, że mi się ten set kurwa naprawiał, nie? M mega, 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 mega dziwne, nie? Ogólnie, naprawdę mega dziwne. Wiesz ja zresztą możemy zrobić także w nie? Nie, to nie ma znaczenia ogólnie przy tym, nie? A, no to ja cię już mogę zajebać dawno no. kurwa z stronę jak z psem, nie? Kurde, tylko nie wiem, czy to jest. E, no nic, tak wyglądało PvP. <grafy> Gracze sobie grają. Jest 90 osób o 22 prawie. Bijajcie sobie na serwer i w sobotę o godzinie 12 startujemy fajny event e, wakacyjny. W sumie w sumie mogę Wam pokazać, mniej więcej. No i tutaj będą się respić moby, tak jak wcześniej żeście widzieli. No i ogólnie będziecie mogli sobie tutaj e, naprawdę zdobywać fajne customowe itemy. Naprawdę. Więc bijajcie sobie na serwer i. No i co? Będziemy sobie razem wspólnie grać, nie? you Na spawnie macie ten. Na spawnie jest e, serwer. I jest tutaj skrzynka. I tutaj mamy właśnie lodowy młot. I mamy torbę. I też będzie ogólnie event będzie wyglądać tak, że co dwa dni będą doda dodawane nowe rzeczy na strefie eventowej. Więc to nie jest wszystko, co mamy tutaj dla Was przygotowane. I co dwa dni będziemy wrzucać e, jakieś nowe updatey I event potrwa 14 dni. Więc jeżeli chcecie, to wbijajcie na serwer ojamesy.pl. No i w sumie to tyle. Stawiacie swoje niki w komentarzu. To wylosujemy jakąś fajną rangę. I może jakiś pakiet. Kluczy dla jednej osoby. Trzymajcie się, cześć. No i ją.